Przyczyn jest tyle, ile jest dzieci zatrzymanych w sumie. Ale generalnie dzieciaki nie chcą wracać, powiedzmy, po wakacjach do szkół. Uciekają na przykład, są małżeństwa rozwiedzione, uciekają od ojców do matek, od matek do ojców. Przedział wiekowy to jest od dziesięciu do siedemnastu lat. Nieletni nie są poszukiwani jako przestępcy, prawda, tylko są poszukiwani w przypadku zaginięć. Na dworcu dlatego jest łatwiej, ponieważ pociągi jadą w każdą stronę Polski. To po pierwsze. Po drugie, braknie paru złotych na bułkę, zawsze można gdzieś tam uzbierać od podróżnych. Czasami zdarza się, że tam podróżny rzuci złotówkę, dwie, można nawet dziesięć złotych. Są salony gier. Czekając na pociąg, idzie do salonu gier i nie musi grać, ale wystarczy, że sobie postoi powiedzmy cztery, pięć czy sześć godzin i patrzy się, jak, jak inne osoby grają. Patrol, który akurat znajduje się na przykład na terenie dworca tutaj we Wrocławiu, widzi, że dziecko nieletnie jest samo, bez opieki, podchodzi do, do takiego nieletniego w celu wylegitymowania go. Jeśli dziecko jest bez opieki, że, że przyjechało z innego miasta, wówczas przyprowadzane jest do komisariatu i ustalane są jego dane personalne, skąd to dziecko jest, dlaczego tu się znalazło. Powiadamiana jest jednostka, która akurat prowadzi poszukiwania. Jest z dzieckiem przeprowadzana rozmowa i rodzice mogą odebrać to dziecko.